Dlaczego nie możesz przestać myśleć o tej jednej osobie? Może to ktoś, kto cię zranił, ktoś, kogo podziwiasz, albo ktoś, kogo ledwo znasz, ale zajmuje twoje myśli, jakby miał tam swoje miejsce, prawda? To nie chodzi o nich, to chodzi o ciebie. Carl Jung, legendarny psycholog, wierzył, że osoby, które pozostają w naszych myślach, są lustrami, odzwierciedlającymi części nas samych, których boimy się skonfrontować. W tym filmie rozszyfrujemy, dlaczego tak się dzieje i co to mówi o twoim wnętrzu, wykorzystując potężne teorie Junga, takie jak cień, projekcja i synchronia. Obejrzyj do końca, bo to może całkowicie zmienić sposób, w jaki widzisz siebie i ich. Bądźmy szczerzy. Każdy ma tę jedną osobę, o której nie może przestać myśleć. Może to ktoś, kto cię zranił, ktoś, kto cię inspiruje, albo ktoś, kogo obecności nie potrafisz wyjaśnić. Ale oto sedno. Ich rola w twoim życiu sięga głębiej niż to, co widzisz na powierzchni. Prace Carla Junga na temat nieświadomości pokazują, że te mentalne obsesje to coś więcej niż przypadkowe myśli. To okazje. Okazje do odkrycia ukrytych prawd o sobie, uzdrowienia dawnych ran i rozwinięcia się w osobę, którą masz być. Jeśli kiedykolwiek czułeś się uwięziony przez swoje myśli o kimś, ten przewodnik jest dla ciebie. Zbadajmy, jak twój umysł próbuje cię poprowadzić ku samopoznaniu. Nieświadomość Junga, góra lodowa twojej psychiki. Wyobraź sobie górę lodową dryfującą w oceanie. Mały, widoczny wierzchołek nad wodą to twój świadomy umysł. To tam żyją twoje aktywne myśli, wspomnienia i decyzje. Jednak pod powierzchnią leży ogromna nieświadomość, rozległe i tajemnicze królestwo pełne stłumionych emocji, zapomnianych wspomnień i ukrytych pragnień. Kiedy ktoś ciągle pojawia się w twoich myślach, to jak fala na powierzchni wody. Ta fala jest wywołana czymś głęboko pod spodem, przesłaniem z twojej nieświadomości. Jung twierdził, że te obsesje często sygnalizują nierozwiązane konflikty, niespełnione potrzeby lub stłumione cechy, które domagają się uwagi. Pomyśl o tym, czy kiedykolwiek czułeś się przyciągany do kogoś, kto uosabia coś, czego ci brakuje, albo irytował cię ktoś, bo przypominał ci cechę, której w sobie nie lubisz? Te wzorce nie są przypadkowe, to klucze do zrozumienia twojej psychiki. Cień. Części ciebie, które ukrywasz. Przejdźmy głębiej do koncepcji cienia według Junga. Cień to wszystko, co w sobie odrzuciłeś, zignorowałeś lub stłumiłeś. To ta część ciebie, którą zamknąłeś w mentalnej piwnicy, bo nie pasuje do tego, jak chcesz siebie widzieć. Ale oto haczyk. Osoby, które dominują twoje myśli, często odzwierciedlają aspekty twojego cienia.
Jeśli irytuje cię ktoś, kto jest nadmiernie pewny siebie, może to być dlatego, że w głębi duszy pragniesz mieć tę pewność siebie. Jeśli podziwiasz czyjąś kreatywność, może to oznaczać, że stłumiłeś swój własny potencjał twórczy z powodu strachu lub zwątpienia. Pomyśl o cieniu jak o lustrze. Pokazuje ci części ciebie, których się wstydzisz lub nie jesteś ich świadomy. Jung wierzył, że integracja tych ukrytych części siebie jest kluczowa dla rozwoju. Następnym razem, gdy nie będziesz mógł przestać myśleć o kimś, zapytaj siebie, co oni odzwierciedlają o mnie, jaką część mnie ignoruje. Zapisz 3 cechy osoby, która zajmuje twoje myśli. Dla każdej z nich zapytaj siebie, czy to część mnie, którą stłumiłem. Refleksja nad tymi cechami może pomóc ci odkryć, co twój cień próbuje ci powiedzieć. Anima i animus. Twoja wewnętrzna kobiecość i męskość. Jung uważał, że każdy człowiek nosi w sobie zarówno energię męską, jak i kobiecą, które nazywał animusem, wewnętrzny mężczyzna, i animą, wewnętrzna kobieta. Te archetypy wpływają na to, jak odnosimy się do innych i do siebie samych. Kiedy czujesz się przyciągany do kogoś, często dzieje się tak, ponieważ uosabiają oni cechy twojej animy lub animusa. Jeśli jesteś mężczyzną i czujesz głęboką fascynację kobietą, może ona reprezentować twoją wewnętrzną animę, symbolizując cechy takie jak emocjonalna głębia, intuicja lub kreatywność. Jeśli jesteś kobietą i nie możesz przestać myśleć o mężczyźnie, może on uosabiać twojego animusa, odzwierciedlając cechy takie jak siła, stanowczość czy logika. Ale co jeśli te cechy cię przerażają lub wydają się poza twoim zasięgiem? Wtedy może pojawić się frustracja, fascynacja lub obsesja. Fascynacja tą osobą jest w rzeczywistości tęsknotą twojej psychiki, by zintegrować te cechy w sobie. Na przykład ktoś, kto uosabia wolność i spontaniczność, może wywołać twoją zazdrość, jeśli ty sam czujesz się uwięziony w rutynie, lub może to być przyciągająca mieszanka, inspirują cię do tego, byś sam był bardziej otwarty na zmiany. Zadaj sobie pytanie, jakie cechy tej osoby podziwiam? Zastanów się, czy możesz rozwijać te cechy w swoim życiu. Projekcja, to co widzisz w innych, pochodzi od ciebie. Jednym z najbardziej przełomowych pojęć Junga jest teoria projekcji. Mówi ona, że nasze uczucia wobec innych, czy to pozytywne, czy negatywne, są w rzeczywistości odzwierciedleniem tego, co dzieje się w nas. Pomyśl o projekcji jak o filmie wyświetlanym na ekranie. Osoba, na której się skupiasz, jest ekranem, ale obrazy i emocje pochodzą z twojego własnego projektora, z twojego umysłu. Jeśli jesteś zafascynowany czyimś sukcesem, może to wynikać z twojego pragnienia, by osiągnąć coś podobnego. Jeśli odczuwasz gniew wobec kogoś, kto zdaje się przegrywać życie, być może boisz się, że sam sobie nie radzisz. Projekcje nie są łatwe do rozpoznania, bo często mamy tendencję do obwiniania lub idealizowania innych. Ale kiedy zauważysz, że twoje uczucia wobec kogoś są niezwykle intensywne, to znak, że warto się zatrzymać i zastanowić, czy to, co widzę w nich, nie jest przypadkiem odbiciem mnie samego. Gdy zaczniesz myśleć o kimś intensywnie, zapytaj siebie, co ta osoba uosabia, czy to cecha, którą cenię, czy coś, czego się obawiam. To ćwiczenie pomoże ci przekształcić projekcję w samopoznanie.
Synchronia. Kiedy wszechświat daje znaki, czy kiedykolwiek zdarzyło ci się pomyśleć o kimś, a chwilę później dostać od niego wiadomość, albo usłyszeć w rozmowie ich imię tuż po tym, jak pojawili się w twoich myślach? Jung nazywał takie zjawiska synchronią, znaczącymi zbiegami okoliczności, które łączą twój wewnętrzny świat z zewnętrzną rzeczywistością. Synchronia to jak wiadomość od wszechświata. Zwróć na to uwagę. Nie chodzi tylko o zbieg okoliczności. Według Junga to sposób, w jaki twoja nieświadomość komunikuje się z tobą poprzez świat zewnętrzny. Na przykład, jeśli często widujesz czyjeś imię lub przypomina ci o nich konkretne miejsce, być może twoja psychika daje ci sygnał, by zastanowić się nad ich znaczeniem w twoim życiu. Za każdym razem, gdy doświadczysz synchronii, zapisz, co się wydarzyło i jakie emocje to w tobie wzbudziło. To może być wskazówka, by pogłębić refleksję nad tą osobą i twoimi uczuciami wobec niej. Jak rozszyfrować swoje obsesyjne myśli? Kiedy ktoś zajmuje twoje myśli, możesz czuć się przytłoczony, ale zamiast traktować to jako problem, zobacz to jako szansę. Oto kroki, które możesz podjąć, by zrozumieć, co naprawdę się dzieje. Refleksja. Poświęć chwilę, by określić, jakie emocje ta osoba w tobie wywołuje. Czy to fascynacja, gniew, smutek? Analiza. Zastanów się, co te emocje mówią o tobie. Czy to nieśmiałe pragnienie, stłumiona złość, a może coś, co boisz się przyznać. Działanie. Wykorzystaj tę wiedzę, by pracować nad sobą. Może to oznaczać rozwijanie cechy, której ci brakuje, lub skonfrontowanie się z dawnym bólem. Co te myśli naprawdę oznaczają? Kiedy ktoś stale zajmuje twoje myśli, łatwo jest wpaść w pułapkę myślenia, że chodzi tylko o tę osobę, ich działania, słowa czy obecność. Ale CarlJung uczy nas, że to coś znacznie głębszego. Te myśli są jak echo, które odbija się w twojej psychice, wołając cię do spojrzenia w głąb siebie. Każdy, kto wywołuje w tobie silne emocje, od fascynacji po irytację, pełni rolę lustra. Pokazuje ci twoje własne pragnienia, lęki i nierozwiązane konflikty. Zamiast więc próbować te myśli zepchnąć na bok, zapytaj siebie, dlaczego właśnie ta osoba wywołuje we mnie tak silną reakcję? Być może widzisz w nich coś, czego pragniesz, cechę, którą podziwiasz, ale boisz się wyrazić. Może to być wolność, pewność siebie, odwaga lub kreatywność. Z drugiej strony mogą wywoływać w tobie negatywne emocje, bo przypominają ci o czymś, czego nie akceptujesz w sobie, o słabościach, których wolisz nie zauważać lub o bolesnych wspomnieniach, które nadal mają wpływ na twoje życie. Co więcej, takie myśli mogą być dla ciebie sygnałem, że nadszedł czas na rozwój. Jung wierzył, że każdy z nas ma potencjał, by zintegrować swoje ukryte cechy, zarówno te pozytywne, jak i negatywne, i stać się bardziej kompletną wersją siebie. Ludzie, którzy nie dają ci spokoju, są jak przewodnicy. Ich obecność w twoich myślach wskazuje na kierunek, w którym warto podążać.
Nie zapominaj również o synchronii. Jeśli ciągle spotykasz znaki związane z tą osobą, to może to być wszechświat, twoja intuicja lub nieświadomość próbujące coś ci powiedzieć. Może to być przypomnienie, że w tej relacji kryje się lekcja, której jeszcze nie odkryłeś. Zamiast traktować obsesyjne myśli jako coś niepożądanego, spróbuj zmienić swoje podejście. Zobacz je jako zaproszenie do samopoznania i rozwoju. W każdej emocji, fascynacji lub frustracji kryje się klucz do zrozumienia siebie. Ludzie, którzy zajmują twoje myśli, często są bardziej związani z twoim wewnętrznym światem niż z samą rzeczywistością. Jeśli film ci się spodobał i chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak zrozumieć samego siebie i odkryć tajemnice swojej psychiki, koniecznie sprawdź kolejny materiał na moim kanale.